Kiedy nagrywam to wideo, mamy dzisiaj 12 czerwca 2019 rok. Jest to dzień, kiedy mamy dosyć duże tutaj protesty w Hong Kongu, co widać za mną. Pozwólcie, że wam powiem kilka słów, dlaczego te protesty tutaj są. One dotyczą porozumienia ekstradycyjnego, czyli extradition bill, pomiędzy Hong Kongiem a, zdaje się, wieloma innymi krajami. Nie jestem dokładny, jaka tutaj liczba jest tych krajów. No i o co taki wielki hałas? A hałas jest o to, że między innymi to porozumienie będzie dotyczyło PRC, czyli People's Republic of China, z którym do tej pory Hong Kong nie ma takiego porozumienia, bo to porozumienie do tej pory Hong Kong ma zaledwie, zdaje się, z 20 krajami, między innymi Stany Zjednoczone, Wielka Brytania. I jaka tutaj jest obawa? Kiedy to porozumienie zostanie podpisane, Hong Kong będzie mógł deportować osoby, które popełniły przestępstwo na innych terenach, które do tej pory nie miały tego porozumienia z Hong Kongiem. Dajmy na to. Jeśli ktoś popełni, na przykład osoba z Hong Kongu, popełni przestępstwo w Chinach, w tych kontynentalnych, ucieknie do Hong Kongu, po tym porozumieniu Hong Kong będzie mógł deportować taką osobę właśnie na przykład do Chin, by tam mogła odbyć proces i zostać skazana. Jaki jest problem? Właśnie on się skupia tutaj na samych Chinach, a nie na innych krajach. Ludzie w Hong Kongu obawiają się, że ich bezpieczeństwo przez to zostanie zagrożone od strony chińskiej, że ta wolność słowa, którą tutaj mają, opozycja, osoby niewygodne politycznie będą mogły być deportowane właśnie do Chin. I od kilku dni mamy tutaj dosyć duże protesty. Jeśli chodzi o rząd Hong Kongu, głównym takim argumentem, który tutaj jest, by przepchnąć te prawo, dosyć niedawno właśnie osoba z Hong Kongu popełniła morderstwo na terenie Tajwanu. Zamordowała swoją dziewczynę, a następnie wróciła do Hong Kongu. Hong Kong w tym wypadku nie ma porozumienia na przykład z Tajwanem i ta osoba nie może być deportowana, by zostać skazana w Tajwanie. Natomiast Tajwan również w tym wypadku jest taką jednostką niezależną. I teoretycznie, jeśli Hong Kong przepchnie to prawo, może deportować tą osobę do Tajwanu również, przez to, że Chiny uważają, że Tajwan właśnie należy do nich. Tajwan jednak również nie lubi Chin i powiedział, że jeśli to prawo zostanie przepchnięte, nie będą nawet pytali o tą osobę. Więc wiele osób tutaj uważa, Że tutaj nie chodzi o tego typu przestępstwa, a bardziej tutaj chodzi o presję Chin po to, żeby właśnie osoby niewygodne politycznie mogły być może deportowane do Chin, skazywane tam, do państwa, które nie jest państwem prawa. W niedzielę wyszło milion osób właśnie na ulicę w Hong Kongu. A dzisiaj jest wtorek, więc tych osób jest mniej. Ale wiele firm pozwoliło pracownikom nie pracować dzisiaj i wyjść właśnie tutaj na ulicę w Hong Kongu, by protestować przeciwko temu porozumieniu. Więc ja postaram się tutaj przejść dookoła, pokazać trochę, jak to wygląda, opowiedzieć, mam nadzieję, nie tak aż chaotycznie, jak mówię w tej chwili. Budynek legislacyjny rządu w Hong Kongu, gdzie dzisiaj mają odbywać się właśnie rozmowy w sprawie porozumienia, a raczej gdzie dzisiaj ma być ostateczne czytanie porozumienia. Przejdziemy się nieco bardziej w głąb. Mimo że jest głośno, nie wydaje się niebezpiecznie. Osoby protestujące rozkładają barierki. Prawdopodobnie zostały one przeniesione z innego miejsca, gdzieś stamtąd. Policja prawdopodobnie rozkładała barierki, które zostały przejęte przez osoby protestujące. Jest tutaj coś rozkładane. Mogę przypuszczać, że jest to rozkładane, by policja nie dosięgnęła podczas ucieczki lub nie wiadomo w jakim innym celu, ale na pewno w celu pomocy protestantom.
Co jest naprawdę interesujące, policja właśnie głównie, tak jak powiedziałem, skupiała się przy budynku i sporo policji jest też przy stacji Central, ale tutaj nie można <laughs> zobaczyć żadnego policjanta. Hej. I nie mają dosłownie kontroli nad tymi barierkami rzeczywiście. W tym miejscu mamy tylko i wyłącznie protestantów, cały czas przenoszących barierki skądś i zdaje się, nikt tego tutaj nie kontroluje. Więc tutaj mamy główne skupisko policji. Widzimy dosłownie 50 metrów za mną, gdzie przed chwilą przechodziłem. Nie można było dostrzec żadnego policjanta. Natomiast policjanci głównie zebrali się dookoła właśnie tego budynku legislacyjnego, by ochraniać budynek przed protestantami.
Słuchajcie, wszędzie jest rozpylony w tej chwili gaz łzawiący, więc nawet tutaj jak stoimy, to wszyscy są w maskach, bo wszędzie w powietrzu można czuć gaz łzawiący. Czuć szczypanie na twarzy, w nozdrzach. Więc większość osób mają okulary, maski, więc tłum jest rozganiany w tej chwili. Więc powoli się wszyscy cofają, wciąż protestując. Więc wideo będę już kończył, bo tłum jest rozganiany. Nie podchodziłem później gdzieś bliżej w ogóle, żeby jakoś nie być tutaj zaatakowanym gazem. Mimo to gaz jest rozpylony dosyć daleko, nawet na wejściu tutaj do metra, przez co na mnie to też wpłynęło. Kilka osób wyrzucają bomby z gazem do tłumu. Nie jest to przyjemne, bo to wszystko nawet do pomieszczeń się dostaje.
A wcześniej właśnie, kiedy był ten tłum rozganiany, też dostało się tym w moją stronę. Są ludzie z wodą, więc pomogli omyć twarz, jest ok, ale myślę, że nie będę już tutaj zostawał. Po prostu będę zmierzał do domu. I chyba tyle, co mam do powiedzenia.